Zestaw do udrażniania głowic Brother. Dajemy kopiowanie. Słyszymy, że głowica wyjeżdża. Wyjmujemy zasilanie. Głowicę mamy odblokowaną. Przejeżdżamy. Podkładamy papier, ręcznik papierowy, żeby widzieć kolory, które były udrażniane, czy są drożne i żeby płyn nie wypływał nam do pampersa, tylko do ręcznika. Wyjmujemy tuszę. Żółta końcówka, zakładamy strzykawkę, naciągamy sobie płynu i wkładamy odpowiednio na niedrożny kanał. Przytrzymujemy sobie, żeby nam nie wystrzelił wąż i przepychamy. Drukarka oczywiście wyłączona już, już z sieci. I przepychamy każdy powolutku, każdy, każdy niedrożny kanał. Następnie wkładam, wyjmujemy papier, sprawdzamy, jaki nam wypłynął kolor. Tu akurat nie wypłynął, za słabo przepchaliśmy każdy kolor. Wkładamy tuszę, zamykamy drukarkę, wykonujemy procedurę czyszczenia i sprawdzamy jakość wydruku.